Siema, siema, witam serdecznie Was w kolejnym odcinku. Wbiliście już 3 łapki. Nie wiem, jakim cudem, w kilka dni, w sumie to w 2 dni chyba wbiliście. Więc challenge na następny odcinek to jest 5 łapek w górę. Skoro tak szybko wbiliście 3, no to teraz 5 łapek. Nie wiem, czy wam się to uda wbić, czy wam się nie uda, ale no. Na 5 łapek kolejny film. Więc poproście mamę, tatę, dziadka, żeby zalajkowali ten film, jak chcecie, żeby jak najszybciej się pojawił. No i co? Mamy typów. No, otworzysz to? Ja ci pomogę. Nara. No i widzicie, no. Podskakiwał. A, i widzowie, chyba nazwę to najlepszy odcinek na... No, nie wiem. Bałwanki, widzowie, powróciły. Kocham to. Kocham giereczkę normalnie. Bałwanki powróciły, widzowie. Co se dzieje? Wbijajcie na mojego Discorda, który jest podany w opisie tego materiału. Co ja mogę powiedzieć? Nie wiem, no. Nie wiem w sumie, co już powiedzieć. Więc no, tam możecie wbić, można pograć, pogadać sobie ze mną. Może nagramy jakiś filmik. No i co? Polecam serdecznie w sumie. A wiecie co? Ja dzisiaj będę miał gołąbki na obiad. Nie wiem jak wy. Możecie dać znać na moim Discordzie, <laughs> co wy będziecie mieli na obiad. Nie no, a tak serio, no to jestem nienormalny. Napiszcie na moim Discordzie, jak już na niego wbijecie, czy chcecie na moim kanale FIFA lub Minecraft. FIFA lub Minecraft. Chyba że to i to chcecie, ale to bym musiał zrobić oddzielny jeden kanał, jak chcecie to i to. Że na głównym na przykład Fortnite i Minecraft, a na drugim FIFA.
I pewnie, ej Kamil, a na czym ty masz drugi kanał? Drugi kanał mam na czymś. <laughs> No na czymś, tyle wam powiem po prostu. Tyle, tyle, tyle wam powiem. Powiem wam, że Discord jest mua. Dziękuję bardzo za 13 subskrypcji na moim kanale. Jesteście mega. I co, no. Jesteście mega po prostu. Jak taki typowy omega i no. Subskrybujcie kanał, tyle wam powiem. Bo dużo z was nie subskrybuje. To już mogłem zobaczyć, bo mam 50 wyświetleń, chyba prawie tam 60 jest. Pod duo z kolegą, jak graliśmy tym skinkiem, tym samym zestawem oprócz plecaka, to właśnie tam było 50 wyświetleń. I ja wiem, że 40 albo 50 z was nie subskrybuje, więc zjedź na dół, zostaw suba, nie bądź parówa. I w ogóle lecimy po wygraną gierkę. Stałem w miejscu, jak było przywitanie, o, tak to się nazywa. I w zeszłym odcinku powiedziałem, nie zostawajcie youtuberami, ponieważ, no, i powiedziałem, dodałem jeszcze do tego, że nie mam czasu nagrywać. W sensie, no, mam czas nagrywać, bo teraz wiadomo, teraz odcinki na moim kanale będą się pojawiały codziennie. Codziennie o 10 będą odcinki, więc od jutra będą codziennie na moim kanale odcinki o 10. Chyba że się wrzuci trochę później, ale będę starał się nagrywać o 8, a mam nadzieję, że to się wrzuci gdzieś tak 10, 10:30, tak, między takimi godzinami właśnie. Albo o 11, 10, 11. Możecie wbić na Discorda i tamten napisać, nie? Czy 10, czy 11. Ale powiem wam tylko, że codziennie. Tak 10, 11, między tymi godzinami po prostu. Bałwany to jest złoto świata. Dzisiaj strollowałem jednego typa tymi bałwanami. To jest złoto świata.
Wbijajcie na Discorda, jak już mówiłem. Subujcie kanał z dzwonkiem. Po więcej kontentów takich. No ja nie wiem, czy to jest content, czy co, ale... No wiecie, wiecie, wiecie. Czekajcie, bo kolega chyba do mnie dzwoni na Discordzie. Po odcinku do niego zadzwonię. Tam przydzwonię. Halo, halo. Jesteś, jesteś? Halo, halo, halo. Okej. Jesteśmy. Cały czas do mnie kolega dzwoni. Ja nie wiem, jakim cudem on do mnie cały czas dzwoni. Jak nie odbieram, no to znaczy, że nie odbieram i nie odbiorę na razie. Czekajcie, bo tu jest... <clears throat> Ta, wynajmij go, no, wynajmij. <laughs> Chodź, mój pomocniku. Co ty masz? MK on ma. Chłopca MK ma. Czekajcie. Dajcie mi chwilę. Kurde, ale... Dostał. Ja pierdzielę. Dobra. Widzowie, to by chyba było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, no to zostaw suba, dzwona, zjedź tam na dół, zostaw suba i dzwona. Na 5 łapek robimy kolejny film. Chociaż nie wiem, no jak od jutra mają być codziennie odcinki. Nie wiem. Albo po prostu wbijcie te 5 łapek, będę zadowolony po prostu. Zostawcie te 5 łapek i tyle. Jutro się pojawi 10:11 film, więc wpadajcie na mój kanał. 10:11, tak bodajże, dobra. Możemy my się już żegnać. Trzymaj się, widzu. Miłego, miłego odpoczynku, wesołych świąt, ale to już będzie, jak będą święta, jak będzie Wigilia, byku. Więc no.
Bardzo fajnie nagrywać. Trzymajcie się, pozdro. Nała!